No hej, witam was w kolejnym odcinku Gramy przy piwku Might and Magic siedem za krew i honor. I okej. Okay. Um, tak, e, ostatnim razem spra- e, tam narzekałem na brak pieniędzy i sprawdziłem, czy można wygrać jeszcze raz w Arcomage. Niestety, wygrać można, pieniążków za to się nie dostaje.
Przykro mi, ale nie macie pieniędzy.
To też pozostaje nic innego, jak zarobić nieco pieniądzów, wykonując questy. I teraz pytanie, może spróbujemy odzyskać łuk z twierdzy Tytanów. Hmm. Myślę, że to się wydaje dość proste, szybkie. Eee, może jeszcze wydobędziemy kości króla. O, ale zobaczymy. Najpierw e, udajemy się do Awli. Oczywiście przez Las Tulareański. O, a co kolega Mędrzec mi powie? E, nie. Mistrz zaklęć. O, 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 kolego. Kolego. Cztery do wszystkich. Bym cię wynajął, jakbym pieniądze miał przy sobie. Cztery do wszystkich bonusów. Cztery, znaczy bonus do czteropunktowy do wszystkich magii żywiołów. Niby nic, ale wydaje się sensowne jak najbardziej.
Potrzebna podwoda?
A, spadła. Mm. Spróbuję przeżyć w tej twierdzy Tytanów. Ja już tam byłem, jeżeli pamiętacie. Mm, znaczy w twierdzy samej nie byłem, ale tępiłem żywiołaki wody dookoła. Mam nadzieję, że one się jeszcze nie odnowiły. No bo jeżeli się... <clears throat> jeżeli się zrespiły, no to mam lipę. Tak, chcę się te... iść dalej. Okej, zasadniczo nie mam co tu robić. E, więc idę od razu do twierdzy. Nie ma co się obijać, trzeba się streszczać. Zobaczmy, przelecimy nad górami. Niestety widzę, że się wszystko kurczę odrodziło. No, z jednej strony fajnie będzie nad czym podekspić, ale z drugiej strony teraz wszystko będzie do mnie strzelać. Spadłowa, nie mam czasu. Okej, twierdza Tytanów jest bardzo fajna, dlatego że tu mogę sobie bez problemu rzucić niewidzialność. Ale najpierw spróbuję przerepecić skrzyneczkę, która najpewniej mi wybuchnie w twarz. Oczywiście. Ale w środku jest mnóstwo pieniędzy. E, nie wiem, czy z drugiej strony też jest. Młocia nas będzie na bieżąco leczyć.
Mam nadzieję, że jej many wystarczy. Tam już skrzyneczki nie ma. Dobra. Generalnie w Twierdzy Tytanów, jak widać, budowla sporych rozmiarów. W Twierdzy Tytanów są tytani oraz smoki. Ani z jednymi, ani z drugimi większych szans nie mam. Przynajmniej na dzień dzisiejszy. To też po-, nie pozostaje mi nic innego, jak zapisać sobie grę i radośnie ruszyć w nadziei, że niewidzialność nie zostanie wykryta. Muszę znaleźć ten cały łuk. E, tak, najlepiej będzie, jeżeli będę się poruszał...
Nie mam pojęcia.
E,
Hmm.
skubaniec, kurczę, zidentyfikował zbroję z kilometra. E,
Nie mam pojęcia.
najlepiej hmm. będzie, jeżeli będę e, omijał z daleka smoki, inne potwory. I cóż, no, no dobrze by było. I po prostu muszę y, porównywać pozycję na mapie z tym, co widzę tutaj. O, rzesz. No tędy to ja nie przejdę, a jak ten mi się tutaj... No nic, czmychniemy sobie tutaj. Jest spora szansa, że mi się uda ich jakoś omijać, ale oni są problematyczni. O, może tędy? O, udało się. Niestety, niewidzialność nie trwa wiecznie, co obawiam się, że mogę boleśnie odczuć. Szybko, szybko, szybko. Udało się. Co to?
Hmm.
Ładna zbroja. Nawet bardzo. Tutaj też coś leży.
Hmm.
Ładna różdżka. Generalnie tu leżą bardzo potężne przedmioty. Ale no na przykład jakbym miał tutaj zejść, to by było dość problematyczne.
Nie mam pojęcia.
Chociaż widzę, że rzeczy to tutaj piękniste leżą.
Hmm.
Spróbujemy. Muszę poczekać, aż ten łaskawy smok sobie odleci. Co tam jeszcze leży? Um,
Hmm.
może innym razem. Już nie, nie chcę ryzykować za bardzo. Nie ma, nie ma to najmniejszego sensu. Dobrze by było znaleźć miejsce, gdzie będę mógł odnowić sobie czar. Ale czar na to widzę. Dobra. Jest łuk. Dobra, udało mi się wykonać misję. Czysta wytrzymałość. Co poza tym?
Hmm.
O ja pierdolę! Identyfikacja przedmiotów plus dwadzieścia cztery. Niesamowite.
O.
Pas tytana. O, ho, ho, relikt. Niesamowite.
Hmm.
Hu, same piękne przedmioty.
Hmm.
Nie no. Genialnie. Po prostu, po prostu genialnie. O, teraz tylko stąd wyjść. Chociaż? A nie.
Mm, mógłbym spróbować rzucić yy, yy, miejski portal, ale nie jestem pewien, czy można go używać, jeżeli nie jest się całkowicie bezpiecznym. A łatwo sobie wyobrazić, co by się stało, gdybym został tutaj bez niewidzialności. Więc myślę, że jednak spróbuję zaryzykować i stąd czmychnąć, a nie rzucać czary, które mogą się nie powieść. Co by się skończyło bardzo szybkim dla mnie zgonem, cholera. Wow. Aha. O, masz ci los, a tu jest ich trzech. Tak? Trzech? Trzech. No, mam godzinę, czyli zasadniczo minutę. Posuńcie się. Dobra, spróbuję. Huh, udało się. Dobra. E, muszę z tym się udać do Lorenza Marka w Harmondale. Dobra, nie ma najmniejszego problemu, mogę się teleportować nawet i stąd. Dobra, mam latajkę, mam latajkę. Bardzo mnie to cieszy. A, teraz tu mam sklepy.
Czy potrzebujecie leczenia? Strzeżcie się!
Co jest bardzo fajne oczywiście.
Witam. Jak się macie?
Niestety strasznie badziewne, ale są. E, a czy w tych skrzynkach coś jest? Ta jest pusta, a w tej chyba umieściłem artefakty. E, no prawie. E, da, zmieści się tu coś?
Nie ma miejsca!
E, będę musiał zrobić porządek. Mniejsza z tym, może później tu zajrzę.
Widzicie coś dla siebie?
Wprawdzie tu jest sam badziew, ale
Odczep...
można sprzedawać rzeczy po dobrych cenach. Dobra. Co ja tu jeszcze znalazłem? Czysta wytrzymałość. Wytrzymałość dostał kompulik. To może teraz młocia. Dużo to wpłynęło? No niewiele, ale zawsze. Eee, tak. Jakże genialny pierścień. Co mu daje identyfikację przedmiotów? Pewnie pierścionek jakiś. Tak, plus dwanaście. No to teraz mam plus dwadzieścia cztery. To już absolutnie jestem chyba w stanie już zidentyfikować wszystko. Eee, co dalej? Asmo dostał nowy pas. Znaczy jeszcze nie dostał. Moc plus cztery, moc plus siedemdziesiąt pięć. No ciekawe, czego użyję. Problem w tym, że teraz <laughs> szybkość minus osiemnaście. <laughs> Okej. Okay. No cóż.
Wygląda to co najmniej zabawnie. Okej, odporność na choroby, odporność na trucizny. Na, na co jeszcze młocia jest odporna? Na... Aha, na tyle. Tak, na tyle. To w sumie odporność na choroby, na trucizny, może Blendy? Nie, Blendy ma do szesnaście do rozbrajania pułapek. Kompulik ma identyfikację wrogów. Eee, Tia... Hmm. To może... Może Asmo odporność na trutki? Nie, moc piętnaście. No to sprzedamy to w cholerę i też to będzie dobrze. Eee, czy coś jeszcze? Eee, czy coś tu jeszcze było takie kozackie? Doskonały łuk. Tego łuku nie mogę sprzedawać, bo to jest przedmiot questowy. Ale ee, jego będzie można używać. On na razie jest taki sobie. Ale po oddaniu questa on się okaże całkiem lepszy. Dzień dobry. Tak, i teraz Blendy może spokojnie z niego strzelać. On teraz jest bonusowy. Jest najlepszym łukiem w grze, zdaje się. Ten dostanie kompulik. No i okej. Mm. Hmm. I wszyscy mają już takie zabawne łuki. Bardzo mnie to cieszy. Całą resztę można sprzedać w cholerę. I tak jak mówiłem, w sumie jeszcze można się udać wykonać kolejną misję. Ja podejrzewam, że już trochę expa skoczyło. No pewnie. Na dwa poziomy. Ale jako że jest czas, wykonamy kolejny. A mianowicie muszę... No coś we mnie strzela, w ogóle już mam dwadzieścia tysięcy kasy. No w tej twierdzy można się kosmicznie obłowić, ale może innym razem spróbuję tam nieco splądrować. No jednak tam smoki i tytany nieco odstraszają. Łatwo zginąć. Eee, Okej. I znowu latajka. Mam wydobyć zwłoki krasnoludzkiego króla i dostarczyć do jednego z tych kurhanów. Nie będzie to problemem, w kurhanach już byłem, nawet jeżeli tam się cokolwiek odrodziło, to teraz nie stanowi dla mnie absolutnie żadnego zagrożenia. Eee, a z, te zwłoki króla już mi się znaleźć udało przez przypadek, to jest ten szkielet, który znalazłem idąc do Nighonu. Teraz tylko go znaleźć z powrotem. Myślę, że nie będzie taki specjalny problem. Miejmy nadzieję. Eee, no, posłówka. Sio! Sio! Grr.
Boże. <laughs> Asmo wydaje dziwne odgłosy. Posuń się! Krasnoludzie! No, odsuń się! Dziękuję. E, rzucimy sobie światło pochodni. Zaraz sobie rzucimy oczko. Okej. No i lecimy do... Do. Do tego... Do znalezienia tego króla. Jak na razie wygląda, że ten odcinek nie będzie zawierał jakiegoś strasznego faila. Co mnie bardzo cieszy, ale jeszcze nigdy nic nie wiadomo, to też nie, nie będę mówił głośno za bardzo. Jeszcze mogę co sfailować. Co się tu bije? Przecież ja tu wytłukłem wszystko. A widać nie. Dobra, teraz tak, jak tam doleść? Tutaj. Prosto. I tu. Dobra, już wiem. Kompulik będzie musiał się popisać swoimi epickimi czarami, które wcale nie są epickie. Hop. A tam się coś biją. Tu niech się piorą, jak im wygodnie. Dobra. A tutaj... Piórko mi jeszcze działa? Działa. No to hop. Idziemy dalej. Po wodzie idziemy. La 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 la. Aha, tak, tu jest to fajne miejsce, gdzie jest pułapka, która co kilka sekund strzela jakimiś niefajnymi czarami. A akurat tak się fajnie złożyło, że chyba zdążę przejść. Chyba tak. Tutaj jest wszystko wytłuczone, wymordowane. I oto jesteśmy w tym miejscu, gdzie ten cały król niby zginął. Tak, tak. Zebrałem sobie czaszeczkę. Czaszka Zokkara czwartego. Oj, oj. Piszę Zokkara, w opisie Zakkara. Mniejsza z tym. W każdym razie król. Jak stąd wyleść? Czy są tu skróty? Można spróbować tędy, ale tędy nie można. Trudno, więc wyjdziemy tak jak przyszliśmy. Nie jest to aż tak strasznie daleko. Może ta pułapka mnie nie zabije. Wow, niewiele brakowało, żeby mnie trafiła, ale nie trafiła.
Okej. Dobra, to teraz tak. No nie jest źle, muszę powiedzieć. Spodziewałem się gorszych efektów. Spodziewałem się, że pójdzie gorzej. Teraz tu niestety nie wyskoczę, muszę iść naokoło. Okej, dwa, dwa questy wykonam. Myślę, że wpadnie mi kolejny poziom. E, dzięki czemu już bym mógł wylewelować sobie magię. Pozostaje kwestia, co levelować dalej. Myślę, że jeśli chodzi o takiego Blendiego, to sprawa jest prosta. Ja mu po prostu będę levelował czary, znaczy mógłbym czary właśnie, ale z drugiej strony nie wiem, czy jest sens. On nigdy nie będzie takim dobrym czarodziejem jak chociażby Kompulik. A to jest jednak strata punktów. Mógłbym mu po prostu wszystkie punkty ładować, powiedzmy, w łuk. Wtedy ka- każdy punkt będzie owszem e, trudniej wydać, bo będzie potrzeba więcej punktów, ale no każdy ten, ten, każ-, każdy poziom umiejętności wyżej, on będzie zadawał większe obrażenia oraz łatwiej będzie mu trafić cokolwiek. Także jeżeli wydaje mi się, że lepiej jest, będzie go wyspecjalizować w jednej umiejętności, żeby był w niej naprawdę kozakiem, niż tak po łebkach nauczyć go wszystkiego. Także myślę, że właśnie jeśli chodzi o Blendiego czy Asmo, no to będę ich specjalizował w konkretnej broni. Natomiast jeżeli chodzi o Młocie czy Kompulika, no to muszę w miarę równomiernie levelować im szkoły czarów. Natomiast resztę też raczej nie, nie ma sensu, żeby każdy używał wszystkiego, prawda? A tu mi brakuje tylko jednego czaru, dobrze. No i będę musiał w końcu... No nie no, potrzebuję strasznie dużo pieniędzy. Co mnie boli, no nie da się ukryć. No, no teraz to i sto tysięcy byłoby za mało. A tymczasem mam... Mam całe trzydzieści pięć. Może za to za pochowanie tego króla krasnoludzkiego co nieco dostanę. Ale też nie jestem pewien ile. Dobra, kurhan jakiś tam. E, nie, no niestety nie mam przy sobie kartki. Więc będę szedł tak na pałę trochę. No nie wiem, może tu? Nie, tu. Eee, może dwanaście. Może pięć? Powiedzmy, że dwa.
Hmm. A może i trzynaście? Nie mam przy sobie cholera tej kartki, więc trudno mi stwierdzić, z którego było wejście. Więc będę sobie tak skakał na pałę, aż trafię. Może z jedynki, może nie. To... Ojej, oj, a mi coś zaczęło przycinać. To może tu. O, o! A. Ukryte ściany mi się popokazywały. O, znalazłem. Tylko niemiłosiernie mi tnie grę, co mnie boli bardzo. Ale to nic, damy sobie radę. Eee, tu? Tak, udało mi się misję wykonać. Gdzie ja teraz mam z tym pójść? Eee, do Anthony'ego Greena w lesie tulareańskim. Tak też zrobię. Do lasu tulareańskiego, proszę. No i nadal mi troszeczkę grę przycina, ale to już jest końcówka. To też damy sobie radę. Okej, to jest tutaj. Tak? Tak. Tak jest. Hurra. Eee, ceremonia zakończona. Zostaliście honorowymi arcydruidami. Hurra i w ogóle full wypas. Eee, I jak... No, mogę trenować do poziomu trzydziestego dziewiątego, ale zrobię to w odcinku przyszłym. A na razie to by było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć!